Dla kogo przeznaczona jest blefaroplastyka? Blefaroplastyka przeznaczona jest dla osób w każdym wieku. Możemy mieć do czynienia z obecnością na przykład przepuklin tłuszczowych powiek dolnych w wieku młodszym, to znaczy u osób osiemnaście trzydzieści. Wówczas możemy wykonać blefaroplastykę dolną z dostępu przezspojówkowego. W wieku starszym blefaroplastykę wykonujemy ze względu na dermatochalazję, czyli wiotkość tkanki skórnej. Wówczas wykonujemy ją z dostępu zewnętrznego, usuwając również ewentualne przepukliny tłuszczowe. Blizna umiejscowiona jest w przypadku blefaroplastyki górnej w zmarszczce na powiece górnej, w związku z czym jej widoczność jest minimalna. W przypadku blefaroplastyki dolnej blizna znajduje się zaraz pod linią rzęs, co również zmniejsza jej widoczność. Panuje również błędne przekonanie, że blefaroplastyka jest zabiegiem tylko dla kobiet. Nie jest to prawdą. Mężczyźni również wykonują ten zabieg. U mężczyzn ta dermatochalazja jest procesem szybciej postępującym, w związku z czym często mamy już do czynienia z, ze wskazaniami medycznymi do blefaroplastyki, czyli z ograniczeniem pola widzenia w kwadrantach górnoskroniowych. U kobiet częściej e, mamy do czynienia z tak zwanymi, z tak zwanymi przepuklinami tłuszczowymi, e, czyli e, ta skóra powiek wydaje się bardziej e, obrzmiała.